<laughs> No, coś w tym jest. W wywiadzie dla realnews.pl zostałeś zapytany o najładniejszą uczestniczkę projektu Team X. Odpowiedziałeś, że jest nią Patrycja Mołczanow. Jak zareagowały na to inne dziewczyny z teamu i dlaczego to właśnie Patrycja góruje nad resztą dziewczyn z teamu?
No było tak, no. Jak zareagowano na te dziewczyny? Chyba nie było jakiejś reakcji na to, nie przypominam sobie. A dlaczego jest najładniejszą dziewczyną? No bo w sumie, nie wiem, jest jakby w moim guście, w moim typie i no, najbardziej mi się, można powiedzieć, ze wszystkich dziewczyn podoba. No i to tyle.
Okej, odpowiedziałeś bardzo dyplomatycznie, ale jako że jest to pytanie, z którego można odpalić cztery różne fronty, no to oczywiście pójdziemy w ten najbardziej ciekawy dla naszej widowni, mianowicie często gdzieś robiąc research o tobie, bardzo wpadłem na bardzo wiele shotów, TikToków właśnie, które robiłeś z Patrycją.
No, no, no. Mhm.
Niektóre były takie, wiesz, przytulaśne. Generalnie jak widzę cię obok niej i to tak progresuje z czasem, to wygląda to tak, jakbyście byli razem.
No.
Czy coś w tym jest?
No, wiesz co, z boku może tak troszeczkę wyglądać, ale ogółem to po prostu z Patrycją mamy bardzo dobry kontakt, nie? Wiesz, przyjaźnimy się w sumie i no, dużo czasu spędzamy razem, nie? Teraz troszeczkę może mniej, bo ja przez te treningi jestem tak zahulany, że no, prawie mało co w tego czasu spędzam w domu. No, ale przyjaźnimy się z Patrycją i w sumie to tyle, nie? No nie wiem, może coś czas jakby z biegiem czasu coś się stanie, nie wiem.
Coś wyniknie. A powiedz mi, jak to jest, to może inaczej, bo zanim przejdę do pytania, bo nie chcę cię tak od buta pytać.
Ale no.